Praca zdalna czy w biurze? Kawa w łóżku czy korki o siódmej rano? Kto tu naprawdę wygrywa życie? Praca zdalna. Oszczędzasz średnio osiem dni rocznie, tylko na dojazdach. No i kawie. siedemdziesiąt cztery procent pracowników twierdzi, że są bardziej produktywni w domu. Tak, w piżamie. Ale uwaga, ludzie zdalni robią średnio więcej nadgodzin, bo jeszcze tylko jeden mail. dziewięćdziesiąt dwa procent ludzi twierdzi, że tunel między biurkiem a kuchnią w domu to za mało ruchu. Praca w biurze. Statystycznie masz trzy razy większą szansę na awans, jeśli pokazujesz się w firmie. Tak działa efekt widzialności. W biurze spalasz dziennie nawet pięćset kilokalorii więcej, dzięki schodom, chodzeniu i krążeniu po kuchni po kawę. I nie zapominaj, tylko tam można legalnie narzekać na klimatyzację i gadać przy ekspresie czterdzieści pięć minut o niczym. Po siedemnastej zamykasz laptopa i zapominasz o pracy. Czy praca zdalna to przyszłość, czy tylko wymówka, żeby nie wychodzić z domu? To nie ja decyduję, ty masz ostatnie słowo. Daj znać w komentarzu.